Słuchaj uważnie, bo to, co ZUS właśnie potwierdził, dotyczy absolutnie każdego emeryta w Polsce. Od listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku ZUS przeliczy wszystkie emerytury. I to nie jest drobna zmiana, to może całkowicie zmienić Twoje świadczenie. Jedni dostaną wyrównanie nawet o kilka tysięcy złotych, inni mogą być zaskoczeni tym, co odkryje ZUS. Ale nikt nie zostanie pominięty. Jeśli pracowałeś przed dwa tysiące rokiem, jeśli masz decyzję sprzed kilkunastu lat, jeśli zastanawiasz się, dlaczego twoja emerytura jest niższa niż powinna, zostań do końca, bo za chwilę pokażę ci, co dokładnie się zmienia i kto na tym najwięcej zyska. A jeśli jesteś z nami pierwszy raz, zasubskrybuj teraz ten kanał. To miejsce stworzone właśnie dla nas, polskich emerytów i naszych rodzin. Tutaj mówimy o wszystkim, o czym inni milczą. O decyzjach ZUS, waloryzacjach, dopłatach, a także o kryzysie emerytalnym, który już zaczyna się w Polsce. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnej ważnej informacji o Twoich pieniądzach, bo każda decyzja ZUS może dotyczyć właśnie Ciebie. Wyobraź sobie, że budzisz się rano, włączasz telewizor, a na pasku wiadomości widzisz wielki nagłówek. ZUS przeliczy emerytury od listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla wielu osób to tylko sucha informacja. Ale jeśli jesteś emerytem albo masz kogoś w rodzinie, kto czeka na swoją wypłatę z zusu, to ta wiadomość może zmienić naprawdę wiele. Bo tym razem nie chodzi o drobną waloryzację czy jednorazową dopłatę. Chodzi o coś, co ZUS planuje zrobić systemowo. Coś, co dotknie absolutnie każdego emeryta w Polsce. Tak, każdego. Bez wyjątku. I teraz najważniejsze pytanie. Co dokładnie oznacza to przeliczenie emerytur od listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Czy to będzie szansa na wyższe świadczenia, czy raczej ukryty sposób na wyrównanie błędów z przeszłości? Bo choć ZUS zapewnia, że to działanie ma usprawnić system, wielu ekspertów ostrzega, zmiany mogą być zaskakujące. Niektórzy nawet mówią wprost, ten ruch może ujawnić nieścisłości w starych wyliczeniach sprzed lat, szczególnie w przypadku osób, które pracowały przed rokiem dwa tysiące. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, mam do Ciebie ogromną prośbę. Jeśli interesują Cię prawdziwe informacje o ZUS, o waloryzacjach, dopłatach i kryzysie emerytalnym, to zasubskrybuj ten kanał. Tutaj rozmawiamy o tym, co naprawdę dzieje się z pieniędzmi emerytów, o decyzjach rządu i o tym, jak możesz zadbać o swoje świadczenie. Ten kanał jest dla nas, dla ludzi, którzy całe życie pracowali, a teraz chcą po prostu wiedzieć, co dzieje się z ich pieniędzmi. Więc jeśli jeszcze nie kliknąłeś subskrypcji, zrób to teraz, bo to, co zaraz usłyszysz, dotyczy właśnie Ciebie. Wracając do głównego tematu.
ZUS ogłosił, że od listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpocznie proces przeliczania emerytur. To nie jest przypadek. Właśnie wtedy wejdą w życie nowe przepisy, które mają ujednolicić sposób obliczania świadczeń, szczególnie tych wypłacanych osobom, które zaczynały pracę jeszcze w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Wiele z tych osób ma dziś niższe emerytury tylko dlatego, że wtedy obowiązywały inne wskaźniki, a część danych nie została właściwie zarejestrowana w systemie. ZUS ma więc za zadanie wszystko wyrównać, ale co to znaczy w praktyce? Po pierwsze, to przeliczenie nie będzie automatyczne dla wszystkich w tym samym momencie. ZUS planuje wprowadzać je etapami. Najpierw obejmie osoby, które przeszły na emeryturę w latach dwa tysiące do dwa tysiące ósmego. To właśnie w tych latach doszło do największej liczby błędów w dokumentacji. Następnie, stopniowo, przeliczenia obejmą kolejne roczniki. Eksperci szacują, że cały proces potrwa od sześciu do dwunastu miesięcy, więc realne efekty zobaczymy dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Ale już teraz wiadomo jedno. Jeśli twoja emerytura była zaniżona, możesz dostać wyrównanie, które sięgnie nawet kilku tysięcy złotych. Brzmi dobrze, prawda? Ale jak zawsze, diabeł tkwi w szczegółach. Bo jeśli ZUS w trakcie przeliczenia wykryje, że twoja emerytura była zawyżona, również może dokonać korekty. I to budzi ogromne emocje wśród emerytów. Wiele osób pyta, czy mogą mi obniżyć świadczenie po tylu latach? ZUS odpowiada, nie. Jeśli świadczenie było wypłacane zgodnie z decyzją administracyjną, obniżka nie będzie możliwa. Ale eksperci ostrzegają. W niektórych przypadkach, zwłaszcza przy błędach z wnioskiem lub dokumentacją, ZUS może próbować odzyskać nadpłaty. I to właśnie te przypadki będą najbardziej kontrowersyjne. A teraz zastanów się przez chwilę. Ilu emerytów w Polsce wie, jak dokładnie została wyliczona ich emerytura? Ilu z nas ma dostęp do pełnych danych z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych? Właśnie dlatego to przeliczenie jest tak ważne. Bo dla jednych może oznaczać dodatkowe pieniądze, dla innych konieczność weryfikacji dokumentów, a dla wszystkich wielką niepewność. Już teraz mówi się, że ZUS może wysyłać specjalne zawiadomienia do wybranych osób, aby uzupełnić brakujące dane o wynagrodzeniach sprzed lat. Jeśli więc w najbliższych miesiącach dostaniesz list z zusu, nie lekceważ go.
To może być właśnie początek Twojego przeliczenia. Co ciekawe, nowe przepisy mają też zmienić sposób, w jaki ZUS liczy średnie dalsze trwanie życia, czyli jeden z kluczowych wskaźników wpływających na wysokość emerytury. Dotychczas ZUS korzystał z tabel gusu, które co roku są aktualizowane, ale od dwa tysiące dwudziestego piątego roku planuje się zastosować bardziej indywidualne podejście, czyli przeliczenie oparte na danych z momentu przejścia na emeryturę, a nie z momentu wniosku. To oznacza, że osoby, które przeszły na emeryturę kilka lat temu, mogą zyskać, bo w momencie ich przejścia długość życia była szacowana inaczej. Niektórzy ekonomiści uważają, że to przeliczenie to także sposób na uspokojenie nastrojów społecznych po ostatnich kryzysach gospodarczych. Rząd wie, że emeryci to grupa, która mocno odczuwa inflację. Wzrost cen energii, żywności i leków sprawił, że realna wartość emerytur spadła. Dlatego przeliczenie może być pewnego rodzaju rekompensatą, pokazaniem, że system działa i że państwo pamięta o seniorach. Ale czy rzeczywiście tak będzie? Przekonamy się dopiero, gdy pierwsze decyzje trafią do emerytów. Warto też wspomnieć, że ZUS planuje uruchomienie specjalnej platformy online, na której każdy będzie mógł sprawdzić, czy jego emerytura zostanie przeliczona i w jakim terminie. To ma być duże ułatwienie, zwłaszcza dla tych, którzy nie chcą czekać na listy. Według zapowiedzi nowy system ma być bardziej przejrzysty i zrozumiały. Ma pokazywać dokładnie, jakie składki i lata pracy zostały uwzględnione, a które nie. To duży krok naprzód, bo do tej pory większość emerytów nie miała pojęcia, skąd dokładnie wzięła się ich kwota świadczenia. Ale to nie wszystko. W tle mówi się też o kolejnej fali waloryzacji, która ma wejść w życie w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Połączenie tych dwóch procesów, przeliczenia i waloryzacji, może sprawić, że niektórzy emeryci zobaczą naprawdę duży wzrost swoich świadczeń. Oczywiście, jak zawsze, nie dla wszystkich w tym samym stopniu. Najwięcej zyskają ci, którzy mieli długie okresy składkowe i niskie zarobki w latach dziewięćdziesiątych, bo właśnie tam ZUS znajduje największe różnice w danych. Czy to oznacza, że nadchodzą złote czasy dla polskich emerytów? Niestety, nie tak szybko. Polska nadal boryka się z rosnącym deficytem F U S-u, czyli Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. To z niego wypłacane są emerytury. Każde przeliczenie, każda waloryzacja to miliardy złotych, które państwo musi znaleźć w budżecie. Dlatego wielu analityków twierdzi, że ten krok zusu ma też drugie dno. Być może rząd chce przesunąć ciężar finansowy na kolejne lata, licząc, że gospodarka się poprawi. I tu pojawia się jeszcze jedno pytanie. Czy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku czeka nas nowa reforma emerytalna?
Coraz częściej mówi się o zmianach wieku emerytalnego i o tak zwanej emeryturze obywatelskiej, jednej, równej dla wszystkich. Gdyby taka reforma weszła w życie, przeliczenie z dwa tysiące dwudziestego piątego roku byłoby swoistym oczyszczeniem systemu przed nowym modelem. Na razie jednak to tylko spekulacje, ale historia pokazuje, że takie zmiany nigdy nie są przypadkowe. Więc co możesz zrobić teraz? Przede wszystkim przygotuj się. Sprawdź swoje dokumenty, świadectwa pracy, legitymacje ubezpieczeniowe, wszelkie zaświadczenia o zarobkach sprzed dwa tysiące roku. ZUS zapowiedział, że w wielu przypadkach będzie prosił o uzupełnienie danych. A im szybciej to zrobisz, tym większa szansa, że Twoje przeliczenie pójdzie sprawnie i z korzyścią dla Ciebie. Warto też śledzić informacje. Tutaj, na naszym kanale, będziemy na bieżąco pokazywać, jak wygląda cały proces, kto zyskuje, kto traci i jakie są najnowsze decyzje zusu. Więc jeśli chcesz wiedzieć pierwszy, kiedy ruszy przeliczenie, jakie będą nowe kwoty emerytur i czy możesz liczyć na wyrównanie, zasubskrybuj ten kanał już teraz. Tutaj nie ma plotek, tylko fakty. Dzielimy się informacjami, które naprawdę mają znaczenie. Bo ten kanał jest dla nas, dla polskich emerytów i ich rodzin, którzy chcą rozumieć, co dzieje się z ich pieniędzmi. Kliknij subskrypcję, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, z którego roku pochodzi Twoja decyzja emerytalna. Sprawdzimy razem, czy Twój przypadek też obejmie to przeliczenie. Bo jedno jest pewne. Listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku zapisze się w historii polskiego systemu emerytalnego. To moment, w którym ZUS po raz pierwszy od dekad sprawdzi wszystkie wyliczenia od podstaw. I choć brzmi to jak biurokratyczny proces, dla wielu może to być przełom, bo każda złotówka w emeryturze to nie tylko liczba na papierze. To realne życie, codzienne rachunki, leki i spokój ducha. I właśnie o to walczymy, żeby każdy emeryt w Polsce wiedział, na co naprawdę może liczyć.